Ja naprawdę, ja mam wrażenie, że ja z tego robię nie wiadomo po prostu co, a wszyscy mówią, no dobra, wracasz, a ja jestem tak, ale to nie jest tak, to nie jest takie proste, ja muszę się przygotować psychicznie. Witam serdecznie, to ja Natalia Wojsyk. Hejka, z tej strony Natalia. Może kojarzysz mój kanał z takich filmików jak Koleżanka versus Przyjaciółka, wpadki z filmików albo jeszcze jakichś innych. 4 lata temu wrzuciłam swój pierwszy filmik. Przez jakiś czas wrzucałam filmiki na kanał, po czym nagle przestałam. W tym filmiku chciałabym opowiedzieć, jakie mam plany na teraz i dlaczego tak się stało, że przestałam nagrywać. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Natalia Wojsyk. Witamy na kanale Neyteyley. To jest niesamowite, jak ja bym kiedyś naprawdę wróciła na YouTube'a i to się wydarzy. Chodź tu, patrz! Patrz, jak ładnie tutaj wszystko wygląda, czekaj.
Spokojnych, wesołych świąt, moi kochani. Moje wnuczki kochane, córeczka i zięć, jesteście najkochani. Moje dzióbki.
Dziękuję wam bardzo. Aktualnie jest 2:52. Cała moja rodzina śpi, a ja rozmyślam na temat tego mojej kariery YouTube'owej. Chciałem po prostu zrobić coś dobrego dla innych i dla siebie i być po prostu zadowolona z rzeczy, które robię w życiu i z mojego życia. Nie mogę się doczekać momentu, kiedy naprawdę wrócę. Jestem ciekawa, co się wydarzy i... I don't know. Halo, halo! Ten filmik powroty na YouTube'a, on się będzie <laughs> składał z nie wiadomo z ilu filmików, bo już to nagrywam nie wiem przez jaki okres czasu. Chciałabym też, żeby mój kanał to było takie wolne miejsce dla mnie. W takim sensie, że na przykład będę chciała nagrywać filmiki jak tańczę, więc będę je nagrywać. Będę chciała nagle nagrywać jakieś śmieszniejsze filmiki, więc będę je nagrywać. Będę może chciała jakieś nagrywać poważniejsze filmiki na poważniejsze tematy, więc będę je nagrywać. Albo jakiś dzień z mojego życia, też go nagram. Albo jak będę chciała tworzyć jakieś poważniejsze projekty, też to nagram. Chciałabym, żeby właśnie ten kanał był taki otwarty na wszystko, żeby nie opierał się na jakimś jednym rodzaju filmików, żeby po prostu był właśnie taki wolny i taki nasz, wspólny. Muszę też jeszcze bardziej przeprogramować trochę moje myślenie na ten temat. O matko, co pomyślą inni, a przecież moi znajomi, niektórzy się śmieją w ogóle z youtuberów i w ogóle YouTube masakra, że tu w ogóle nagrywa i tak dalej. Na myślenie, co z tego?
I co z tego, że będą się śmiać? I co z tego, że ktoś tam będzie, no co ty w ogóle nagrywasz, to nie ma sensu w ogóle. I co z tego? Trudno, ja będę robić swoje po prostu. Może nie wszystkie filmiki takie będą, że będą jakoś bardzo wysoko wartościowe. Czasami może będą totalnie takie luźne, śmieszne i nie wiem, nie wnoszące nic do czyjegoś życia, tylko po prostu uśmiech na twarzy. Chciałabym dodawać coś tutaj, bo wiem, jaką radość mi to sprawiało kilka lat temu. I w sumie przez tą całą przerwę, w której nie nagrywałam nic, cały czas myślałam o tym, żeby kiedyś wrócić. To nie było tak, że tak to tak porzuciłam i o, ja miałam w sumie kiedyś kanał na YouTubie, o, fajnie, fajnie. Tylko nie wiem nawet, jak to opisać. Tak po prostu wyszło, że poszłam do liceum i jakoś tak przestałam trochę nagrywać, bo nowe środowisko, jakoś wszystko tak szybko zleciało. Później matura, coś tam, osiemnastka i tak po prostu zleciało kilka lat, co jest dla mnie po prostu niepojęte, że taki kawał czasu po prostu przeleciał i dopiero teraz biorę się za powrót, ale najwyraźniej tak miało być. Wszystko jest po coś, więc teraz czuję taką naprawdę już wewnętrzną po prostu potrzebę i tą taką ogromną energię na to, żeby po prostu wrócić. Jak nie wrócę i nie wstawię czegokolwiek, nigdy się nie dowiem, jak się będę wtedy czuć i czy w jakąś dobrą stronę to pójdzie. Tak więc po prostu muszę zrobić ten pierwszy krok i po prostu zobaczyć, co się będzie działo. I nie mogę się doczekać. Z jednej strony się stresuję, ale to jest raczej taki stres z takim ogromnym podekscytowaniem. Popróbujemy wspólnie, zobaczymy, czy jeszcze ktoś w ogóle chce mnie oglądać, czy ja będę się w ogóle cieszyć z tego, co robię, ale coś czuję, że to jest chyba ta dobra droga. Tak więc, moi drodzy, zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Moi drodzy, Neyteyley wraca na YouTube. <laughs> To ja. Hej, to ja, Neyteyley. Tak więc przesyłam wszystkim dobrą energię. Tak bardzo się tego bałam, tego powrotu i mi się wydaje, że tylko ja to tak przeżywam, ale po prostu, nie wiem, zależy mi po prostu na tym. Jeżeli jesteś w tym momencie filmiku, chciałabym Ci bardzo podziękować za to, że go obejrzałeś, obejrzałaś. Życzę wszystkim wspaniałego dnia albo nocy, zależy kiedy to oglądacie. Dziękuję, że jesteś bardzo i mam nadzieję do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!